I gdybym został papieżem, to będę uznał się tak. Przekażę to, co najważniejsze. Informacje te, które przekazałem na świata różne strony, podkreśliłbym właśnie w telewizji tej światowej, żebym przekazywał ważne informacje, nawet inspirowałbym, że you are not alone. You are not alone. Inspiracją z filmów, które oglądałem, i na końcu przekazałbym i na papierze napisał: od teraz papież wam nigdy więcej już żaden niepotrzebny. Macie papiery, se rzec możecie względem siebie, to możecie się stać telefonierzami, jest papież, a ja telefoniarz, że co na telefonie, to rzec mogę, to nagrane mam, wysłane w świata różne strony, tak jak i wielu, bo i miliony, milionów, miliarderów, to miliardy ludzi istnień mają telefony. Stosujcie sobie to i miejcie se świat radosny. Cześć.